Dzisiaj w szkole pijarskiej odbywa się nietypowa akcja i w związku z tym na szkolnych korytarzach możemy zobaczyć wielu e, tak wspaniale przebranych uczniów. E, Chciałam Was zapytać, e, co się u Was tak naprawdę dzieje?
Tak, no z okazji tego, że już początek roku szkolnego minął i trochę ogarnęła nas szara codzienność, stwierdziliśmy, że samorząd uczniowski zorganizuje akcję. Nazywa się ona Dzień Odpoczynku od Zszarganych Nerwów. I z tej okazji na początku tygodnia przewodniczący klas wylosowali e, dla swoich kolegów i koleżanek e, zazwyczaj bajkę. U nas się to trochę nie sprawdziło, bo mamy Iliadę Homera. E, I dzisiaj uczniowie, którzy oczywiście chcą, przyszli poprzebierani w postacie z tych bajek, z filmów, e, a także możemy zobaczyć piękne dekoracje klas.
No i jak się dzisiaj bawicie?
Bardzo fajnie, ja przynajmniej ja ze swojej perspe- perspektywy mogę tak powiedzieć. Miło zobaczyć coś innego na tych korytarzach, zobaczyć, jak uczniowie przyszli poprzebierani i jak się śmieją, i też mm, nauczyciele traktują nas łagodniej dzisiaj i też wszyscy się uśmiechają, więc jest bardzo przyjemna atmosfera.
Jest na, jest na pewno inaczej, luźniej i e, radośniej.
Radośniej.
Wszyscy, jest taka pozytywna atmosfera na korytarzach i w klasach.
Czy każdemu udaje się rozpoznać, e, za co przebrały się poszczególne osoby?
Y, Różnie to bywa.
Różnie, tak.
Jest rzeczywiście dużo strojów charakterystycznych. Y, Czasami y, myślę, że no u nas na przykład niektóre rzeczy trzeba dopowiedzieć, jako że też mamy dosyć y, trudny temat. Y, Ale myślę, że widać, że jesteśmy z Grecji, że jesteśmy boginiami.
A to najważniejsze.
<laughs> Tak.